Kiedy słuchamy dzisiejszej Ewangelii, która opowiada o gospodarzu, który rano wychodzi, zatrudnia ludzi, umawia się z nimi, że zapłaci im denara, później zatrudnia kolejnych, później kolejnych i później takich, którzy tylko godzinę pracują i też płaci im denara. I tak po ludzku, kiedy popatrzymy i posłuchamy dzisiejszej Ewangelii, to jest to mocno niesprawiedliwe. Dlaczego ci, co cały dzień w trudzie i w upale pracowali, mają otrzymać taką zapłatę, jak ci, którzy pracowali godzinę? Ale czy nie jest tak czasami w życiu duchowym, że ci, którzy się nawrócą w ostatnim momencie, dostaną tą łaskę, też otrzymują łaskę zbawionych? Ale taki jest Bóg. On jest pełen miłości i miłosierdzia i ta Ewangelia dzisiejsza opowiada o Jego miłości i miłosierdziu. Że Bóg nie patrzy na moment, nie patrzy na długość, ale patrzy na intensywność naszej miłości wobec Niego. I to jest ważne. Zadbajmy, aby ta intensywność naszej miłości do Boga była jak największa. Błogosławię Ci z całego serca na ten dzień w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maria.